Dzień dobry, cześć. Nazywam się Barbara i chciałabym zaprosić Państwa, Was, do zapoznania się z moją ofertą na kursy językowe w formie stacjonarnej i online. Króciutko o mnie. Z wykształcenia jestem tłumaczem języka angielskiego, ale od wielu lat uczę dzieci, młodzież i osoby dorosłe, jak skutecznie porozumiewać się w języku angielskim. Co wyróżnia moją ofertę na kursy językowe? Moim głównym celem jest nauka przez zabawę. Zależy mi na tym, aby uczeń uczył się języka przy okazji oraz aby ta nauka sprawiała mu przyjemność. Dlatego też na swoich zajęciach wykorzystuję wiele gier dydaktycznych, które urozmaicają i pomagają w łatwym i szybkim zapamiętywaniu nowego słownictwa oraz nowych struktur gramatycznych oraz zachęcają uczniów do swobodnego mówienia w języku angielskim. Zachęcam również do korzystania z przetestowanych przeze mnie aplikacji do nauki języka, które stają się coraz bardziej popularnym sposobem nauki. Na zajęciach panuje swobodna i przyjazna atmosfera. Wymagam, ale nie oceniam. Na swoje kursy zapraszam również tegorocznych maturzystów. Wspólnie powtórzymy materiał do egzaminu dojrzałości, nadrobimy zaległości oraz przygotujemy się do matury ustnej. Zapraszam także osoby dorosłe, które dopiero zaczynają swoją przygodę z językiem angielskim oraz tych z Państwa, którzy chcieliby kontynuować naukę języka. Na zajęciach będziemy skupiać się głównie na rozwinięciu umiejętności mówienia, nie pomijając oczywiście takich kwestii jak gramatyka, rozwijanie słownictwa, czytanie, pisanie. Każde z zajęć może być poszerzone dodatkowymi godzinami z języka branżowego. Zapraszam również na swoje kursy online. Kursy online prowadzone są na żywo. Albo są to zajęcia indywidualne, albo zajęcia w kameralnych grupach. Są to komfortowe spotkania w zaciszu własnego pokoju bądź biura, bez tracenia pieniędzy i czasu na dojazd. Więcej informacji na temat korepetycji i kursów znajdziecie Państwo na mojej stronie internetowej www.englishadventures.pl. Zachęcam również do zaglądania na moją grupę na Facebooku pod tą samą nazwą oraz do zapoznania się z opiniami na temat kursów, które prowadzę. Zapraszam serdecznie do kontaktu telefonicznego bądź mailowego. Mam nadzieję do usłyszenia i do zobaczenia.